Zaowocuje i przechodzę do ostatniej sprawy. Przeniesiemy teraz się wreszcie w wielki świat najlepszego piłkarza świata i Aleksanderka, synka leśnika, także Lewandowskiego. Tak się złożyło z czarnej wody i o tym chłopcu nic nie wiedziałby najlepszy piłkarz świata, gdyby nie nasz program. Ale zobaczmy całość reportażu.
Pole karne są Polacy!
Lewy do lewego. Myślę sobie, jak to możliwe, że w czarnej wodzie rybka Oluś złowił takiego Lewandowskiego.
Mhm.
Lewandowski wspiera Lewandowskiego, lewy do lewego, lewy podaje piłkę do Lewandowskiego.
Raz, dwa, trzy, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Oleniu, Oleńku, główkę do góry.
Jerzy Dudek.
Tak. Piłka przekazana na licytację z autografem naszego sławnego koszykarza Gortata. Pan Michalczewski przekazał dla Olka rękawice z autografem oraz plakat z autografem na licytację. Otrzymaliśmy komplet biżuterii od pary prezydenckiej.
W srebrze dwa orły zatopione i ozdoba pani prezydentowej, która ofiarowała na tę okoliczność ze sławnym kamieniem polskim spod Sandomierza.
Para prezydencka udzieliła wsparcia na akcji sadzenia lasu w Nadleśnictwie Lipusz dla Olka i przekazali na ten cel szpadel z autografem. Niejednokrotnie zwracaliśmy lekarzowi uwagę na to, że coś jest nie tak z naszym dzieckiem. On nie rozwija się prawidłowo, on nie potrafi siadać, nie podejmuje kolejnych etapów rozwojowych, a lekarz nas po prostu
Uspokaja.
Uspokaja.
uspokajał, to jest leniuszek, on dogoni swoich rówieśników, tylko poczekajmy jeszcze. I czekaliśmy, aż po prostu zaskoczyła nas pandemia i musieliśmy na własną rękę prywatnie szukać pomocy i prywatnie również u neurologa. Lekarz stwierdził, że to jest dziecko z małą potrzebą ruchu. Błądziliśmy jak dzieci we mgle i po prostu
W czarnej wodzie.
I przez cały czas.
w czarnej wodzie.
Tak.
To trochę jest takie symboliczne.
W klinice w Uniwersyteckim Szpitalu w Gdańsku. Od razu jak zobaczyli dziecko, oni wiedzieli, że to jest SMA.
Na ten wynik czekaliśmy 3 tygodnie. To były najgorsze i najdłuższe 3 tygodnie. I po prostu i tak przez cały czas łudziliśmy się, że tak.
Że może się pomylili. Najgorsze.
Dziecko, które jest chore na SMA typu drugiego, co najwyżej osiągnie zdolność samodzielnego siadania i siedzenia, nic więcej. A na pewno wiąże się to z przedwczesną śmiercią. Jednego dnia na naszych rękach, dosłownie w ciągu kilkunastu minut, dziecko z zwykłego kataru zaczęło nam się dusić na rękach i nie wiedzieliśmy, co się stanie.
To jest mój brat, ojciec chrzestny Olusia.
A, ojciec chrzestny. A ty kim jesteś?
Tak, Ja jestem mamą chrzestną. Pani redaktor pokaże. Jesteśmy taką piękną, <clears throat> symboliczną pamiątkę.
Tato chrzestny.
A to jest dla mnie. To napisał Oluś. Tak.
Oluś, i co ci napisał? Matko chrzestna.
Napisał, że Mamy pełnić swoją misję, która właśnie w tym dniu chrztu została nam zlecona, tak? I staramy się robić to jak najlepiej potrafimy.
A ty jesteś studentem Wyższej Szkoły Pożarnictwa w Warszawie.
Jestem i strażakiem ochotnikiem.
Wchodzicie w ogień, narażacie życie i wtedy nie płaczecie.
No nie, ale no niestety, jeżeli krzywda się dzieje taka wielka takiemu kochanemu dziecku, to po prostu człowiek pęka w środku. Jedyną rzeczą, jaką możemy pomóc, to walczyć o Olka. O każdy jego oddech, o każdą chwilę z Olkiem. Traktuję Olka jako takiego mojego małego synka.
Czy ja mogę pana ucałować?
Wyciągnij dłonie i chwyć marzenie, ono rozproszy złe losów cienie. Niechaj nadziei skrzydła białe z powrotem niosą cię jak wiatr.
Zbieramy dla Olka. Piękna. A i trabant?
No trabant w takiej przedłużonej wersji.
I syrena, tak?
Nie, też Warszawa.
Widzę, że się anioły zebrały.
Ogóreczki z naszych ogrodów.
Ogóreczki, Dynie nawet, to wszystko.
Dynie.
I ludzie to kupują.
Tak.
Ogromna moc ludzi, którzy nas wspierają w tym wszystkim.
A który to ten bohater wyjdzie na drzewo w challenge'u?
No, raczej ten w sprzęcie już ubrany, przygotowany.
<laughs> Kolega Mateusz.
Podjął się niezwykłego zadania, między innymi już dla Olka raz skoczył na spadochronie.
I dokładnie, no tam z opiekunem wiadomo, nie?
Został pan tak wypchnięty? Jaki jest świat z góry?
Piękniejszy, nie widać tego, że tak można powiedzieć, tych problemów, tego brudu.
Nie widać tych problemów z góry, tak? Które tutaj na co dzień, z którymi się spotykamy, niestety.
No. Ile milionów zebraliście? 5,5.
5,5 miliona, tak, jeszcze 4 brakuje, tak.
Zostało jeszcze 4,5.
Ratujcie go, po prostu. Ratujcie, dawajcie te pieniądze, bo to jest najważniejsze. Bogu na chwałę, ludziom na ratunek.
Tu o to chodzi, więc ratujemy.
Uśmiecham się do Państwa, do telewidzów tego wspaniałego programu. Pomóżcie nam, zobaczcie, ile ludzi już pomogło, ale teraz wszystko zależy od Was. Na Was liczymy teraz. Pomóżcie nam.
Panie profesorze, pan miewa takie wahania, że coś na świecie, nasze życie zależy od pieniędzy.
Krótko. Pan premier obiecał w zeszłym roku, że SMA, ta choroba, wejdzie, badania przesiewowe wejdą jak obowiązkowe badania dla nowonarodzonych dzieci.
Czy to są kosztowne te badania, o które
Niestety, nie, badanie około 450 zł jest w ogóle samo badanie genomu, bo to genetyczne badanie, tak.
kosztuje? Genetyczne badanie, tak jak teraz na świecie badasz, tak jest, ale te badania przesiewowe spowodowałyby, że nie trzeba by było zbierać na najdroższy lek, który jest refundowany przez Polski, przez wszystkich nas podatników, ale także na ten najdroższy lek na świecie.
Jak mukowiscydoza i tak dalej, i tak dalej. Tak, to raz, a poza tym te badania spowodowałyby, że dziecko zaraz po urodzeniu miałoby rozpoznanie, a skuteczność każdego leczenia jest największa do 6 miesięcy, a tak mamy opóźnienia.
Za 9 milionów. A w tym wypadku
Opóźnienia, bo dopiero
i kosztuje to wtedy 9 milionów.
w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu godzin jest natychmiastowy, pozytywny efekt po tym leku.
I w tym celu mamy przedstawiciela Caritas. Ile trzeba?
2 miliony złotych zostało.
Tylko zostało do...
Tak.
No to jaki to problem?
Oj, no to wspaniale.
No.
To nie ma żadnego problemu,
Zbierzemy.
To pojutrze masz pan lek, no.
żeby te 2 miliony pan szybko zgromadził.
Widzieliśmy, jak dużo gwiazd się włączyło w pomoc Olusiowi. My dzisiaj też możemy, każdy z nas, być taką cichą
Będzie gwiazdą.
No i my też gwiazdy, no co.
gwiazdą pomocy, wysyłając bardzo prosto możemy stać się tą gwiazdą, wysyłając SMS na numer 72052 o treści OLEK.
0,52 pewnie.
Chwytamy za telefony, wysyłamy tą wiadomość, to jest bardzo proste.
Pan mecenas już chwyta pani.
Można wysłać 10?
Tak.
<laughs> 10
Można i
Nie ma
SM.
20.
limitów, dobra.
Mamy tylko do zebrania, proszę państwa, ja no, powiedziałabym trochę bezczelnie, mówię, że tylko zostało do zebrania 2 miliony.
No, 2 miliony.
Tak się składa, że mamy to szczęście, że w tym programie udaje się rozmnożyć to dobro. I to dobro, które do nas płynęło przez te kilka dni Nowego Roku. Ja już nie mam czasu, ale kiedyś obiecuję, będę cytować, kto do nas pisze. I tutaj kawałek, proszę państwa, opłatka.
Opłatka. Bardzo dobry zwyczaj.
Dostaliśmy na Nowy Rok.
Tak.
To jest wszystko dla państwa, ponieważ rozmnażanie dobra jest cudowną rzeczą. I ja za to dziękuję. Dobranoc państwu. Dziękuję.